Dzień dobry lub dobry wieczór, drogie bliźnięta. Karty na nów dla Was zostały już wylosowane. Dzisiaj nagrywam z ręki. Tutaj mamy karty dla bliźniąt w relacji, a tutaj dla bliźniąt, które są pojedyncze. Pamiętajcie proszę, że karty nie są wyrocznią, a takim momentem, kiedy my siadamy i zastanawiamy się nad sobą, a w nowiu dobrze jest się zastanowić nad całym kolejnym cyklem miesięcznym swojego życia. Czyli co byśmy sobie chcieli pozmieniać, co byśmy chcieli wprowadzić, jakieś zmiany, nowości, z czym może skończyć, co zacząć. No ale w nowiu myślimy, a po nowiu realizujemy. No i tak, bliźnięta w relacji mają ósemkę buław i rycerza mieczy. Rycerz mieczy to bardzo dobrze dla bliźniąt, bo to są wasze silne strony, czyli porozumiewanie się, komunikowanie się, wynegocjowanie czegoś, pójście po swoje, przewodzenie innym ludziom, bycie liderem, liderką, bycie może czymś szefem, szefową, może szefujecie w swoim związku, kto wie. I taka osoba jest zazwyczaj bardzo skuteczna w tym, co chce i deklaruje jako swoje cele, tylko musi ta osoba uważać na to, żeby mieć taką wrażliwość na to, że inni ludzie nie są może aż tak sprawni jak my narracyjnie, czy nie są tak, nie myślą tak szybko, nie działają tak szybko, mogą za nami nie nadążać, mogą bliźnięta mieć takie poczucie, że są szybsze od całej reszty świata. No i co? I w ósemce buław możemy sobie w nowiu pomyśleć nad tym, co byśmy chcieli rozpocząć i ta przestrzeń się gdzieś otwiera do rozpoczynania jakichś nowych rzeczy, a dla niektórych relacji, związków bliźniąt z innym znakiem otwiera się być może przestrzeń do powiększania rodziny, czyli do możliwości spłodzenia potomstwa. Jest to też energia pozytywna, ósemka buław to może reprezentować osobę spod znaku strzelca, ale to już niekoniecznie. Natomiast bliźnięta pojedyncze mają siódemkę kielichów i dwójkę mieczy. W tej energii siedzimy na chmurce i sobie dumamy, zastanawiamy się, ale nic konkretnego z tego nie wychodzi. Gdzieś żyjemy w jakiejś iluzji, może gdzieś tam się czymś odurzamy albo upajamy dosłownie i w przenośni, po to, żeby odsuwać jakąś myśl od siebie albo żeby na chwilę się zatrzymać, żeby przestać o czymś myśleć. No ktoś tutaj za bardzo się gdzieś w tych swoich rozmarzeniach, być może w okolicach nowiu rozpływa. I ta osoba w dwójce mieczy również nie za bardzo chce podejmować jakieś dalsze decyzje, bo może czuć, że jest na jakimś rozstaju. Może tutaj dla niektórych bliźniąt pojedynczych wchodzić w grę kwestia doboru właściwej osoby do relacji, a może wyboru pomiędzy dwoma osobami albo pomiędzy jakimiś dwoma ścieżkami. Czyli stoimy W tych żółtych butach, jak ta dziewczyna. Te żółte buty symbolizują te jej jakieś troski natury emocjonalnej i ona nie za bardzo chce, nie za bardzo wie, w którą stronę ma dalej z tym tematem pójść. I dla tych bliźniąt ten nów może być takim czasem, żeby po prostu realnie, racjonalnie przyjrzeć się tym, w którą stronę chcemy pójść z jakimś tematem i ponownie już to realizować, zejść z tej chmurki. No to co, drogie bliźnięta, życzę Wam ciekawych przemyśleń w nowiu i do usłyszenia na nowych czytaniach. Pa, pa.